Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Księgarki. Tym razem nie minął miesiąc, więc jest dobrze. Myślę, że jest już po świętach, ja to nagrywam przed Sylwestrem i przed Nowym Rokiem, ale kto wie, kiedy się to zmontuje. Co tam u mnie? U mnie spoczko. <laughs> Mam dzisiaj wolne. Mam dzisiaj wolne, pierwszy raz takie sam na sam ze sobą od... What? Jak tu jest cicho w tym domu. <laughs> Tu mam takie stroiczki, widzicie, jakie piękne stroiczki. Nie wiem, po co Wam o tym mówię, ale mam, zrobiłam to sobie, pokazałam. Mam choinkę. Po tygodniu od postawienia choinki moje dzieci się nią znudziły. Ale ja już nawet jej nie dotykałam, więc ona tam taka jest sobie, jakby przeszło tornado, ale ważne, że jest. I ważne, że moje dzieci już nie rzucają w nią bombkami. No i tak, jako że odcinki się pojawiają teraz rzadziej, to chciałabym, żeby ten odcinek był o wszystkim, co mam Wam do powiedzenia. Więc nie będę robiła miliona odcinków, 10 minut postanowień noworocznych, czy tam co będę czytać, 10 minut podsumowania roku, bo zwyczajnie nie mam czasu tego <laughs> montować. Dlatego soczysty odcineczek, w którym będę Wam mówiła, co się w tym miesiącu, co przeczytałam. Już Wam powiem, że nic, więc może przejdźmy dalej. Ale też jak wyglądał ten rok, czy w ogóle są takie tytuły na przyszły rok, na które czekam. No i bardziej co tam, jak tam z komiksami Marvela, bo chyba w tym miesiącu najbardziej poszłam w komiksy. Także zaczynajmy i wesołego po świętach i szczęśliwego nowego roku i w ogóle. Najpierw chciałabym Wam po prostu pokazać tęże grafikę, na której ja jestem tam. Jak się przyjrzycie, to jestem z tyłu na okładce, bo to jest Gniew Nowych Bogów od Katarzyny Wycisk, o którym mówiłam Wam już w ostatnim odcinku. I książki tej jestem patronem. I jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to mam nadzieję, że spotkam się z Kasią, ale zobaczymy. Zobaczymy co i jak i trzymajcie kciuki. I jak już mówiłam, książka to jest sztosik, bardzo mi się podobała i pewnie usłyszycie o niej jeszcze na moim kanale, na pewno. I zobaczcie, jakie zacne grono innych patronów. To, co jeszcze Wam chciałam powiedzieć, to jeżeli nie oglądaliście ostatniego odcinka, to sobie zobaczcie. I najlepiej zobaczcie do końca, bo na końcu pojawia się mój syn, jeden z dwóch. <laughs> I możecie zgadywać. Taki mały quiz. Mój syn przyszedł przerwać mi nagrywanie z bardzo ważnego powodu. I teraz, czy tym powodem było poczytanie książki, Obejrzenie bajki o Avengersach. Czy zrobienie siku? Wszystkie powody są bardzo ważne. Zgadnijcie, jaki powód miał mój syn. A jak nie chcecie zgadywać, to obejrzyjcie sobie po prostu ostatni odcinek do końca i tam będziecie mieli rozwiązanie. Kolejna rzecz, książki. W tym miesiącu nie przeczytałam ani jednej książki. Ja nie pamiętam, kiedy ostatnio był taki miesiąc, ale mój organizm bardzo dopominał się snu i urlopu, dlatego ja dzisiaj odpoczywam w miarę, bo oczywiście pranko, zmywanko i inne rzeczy już zrobione. <laughs> Ale tak wygląda dorosłość. No, ale dorosłość wygląda też tak, że na śniadanie mogłam zjeść pół sernika zamiast śniadania. No ale a propos książek. Nie przeczytałam nic, czytałam komiksy. W tym miesiącu czytam sobie książki w drodze do pracy, ale że po prostu po pracy przychodziłam i zasypiałam, usypiając moje dzieci. Nie chciałam, ale tak wychodziło. <laughs> Więc trochę się nie widziałam z moim mężem, się stęskniłam za nim, więc w drodze do pracy po prostu zamiast czytać, to sobie rozmawialiśmy. No tak bywa, no. Są priorytety. <laughs> Ale jeżeli miałabym powiedzieć o jakby liście książek do przeczytania na następny rok, czy na ten rok przyszły, to ja nie mam takiej listy. Ja mam jedno marzenie, żeby w ogóle móc czytać. <laughs> I jeżeli to postanowienie spełnię, to już będę szczęśliwa. Ostatni rok pokazuje mi, żeby niczego sobie nie obiecywać. Czytam tyle, na ile pozwolą mi okoliczności. I nie biczuję się za to, że nie czytam, bo musiałabym już gdzieś wisieć na drzewie. I trochę żal mi jest tej mojej monetyzacji, ale no, oglądajcie więcej, to będę mogła nagrywać rzadziej, a i tak monetyzacja będzie. Ale tak naprawdę są książki, które chciałabym przeczytać w nowym roku. I po pierwsze, tak jak mówiłam, jeszcze raz będę czytała na pewno, jak już dostanę papierowe wydanie Gniew Nowych Bogów, bo książka poza tym, że fajna, to będzie też cudnie wydana i będzie miała takie grafiki w środku i no. Super. A druga rzecz to, ja tam nie przeglądałam za bardzo nowości, jakie mają wychodzić, żeby nie było mi smutno, że takiej ilości może nie będę w stanie przeczytać. Ale to, co mi się rzuciło w oczy <clears throat> i na co miałam ogromną nadzieję, to jest trzeci tom Takeshiego, Mai Lidii Kosakowskiej. Ja, kiedy zdarzył się ten tragiczny wypadek, byłam w trakcie wyprzedawania biblioteczki i oczywiście książki Mai Lidii Kosakowskiej, które miałam wystawione na OLX-a, zniknęły w sekundę. Ja już je miałam wystawione wcześniej, ale jakby po tym, co się stało, no to wiadomo, niestety śmierć dobrze działa marketingowo, tak to wygląda. No i one się sprzedały, ale Takeshiego sobie trzymałam, bo się zastanawiałam, czy sprzedać, ale mówię, a może napiszę, a chciałabym mieć Wszystkie te książki, poza tym tam są motywy takie voodoo i motywy japońskie. Ja bardzo obydwa te motywy lubię, więc miałam nadzieję, że będzie trzeci tom. No i będzie, bo fabryka napisała, że na jakby niedługo przed śmiercią Mai mieli już tekst gotowy, więc będzie to książka jakby w całości jej. Ja na przykład myślałam, że może Grzędowicz by coś dopisał albo coś. No ale okazuje się, że książka już była, więc będzie. I fajnie, na zasadzie fajnie to myślę, że to będzie takie fajne wspomnienie Mai, że zakończy się ten cykl i wszyscy będziemy mogli znowu powspominać ją. No i jedna rzecz jeszcze, no to książka też właśnie z fabryki od autorki Wojen Makowych, Rebeki Kang, to się nazywa Babel. I szczerze mówiąc, nie wiem, o czym jest ta książka, ale widziałam zapowiedź i jestem ciekawa, no bo Wojny Makowe podobały mi się. Miałam tam parę obiekcji, ale ogólnie były super. No i zobaczymy, czy znowu autorka stworzy takiego bohatera, którego będę po prostu nie cierpieć. Ale tak nie cierpieć, że będę pod wrażeniem, że aż tak bardzo mogę kogoś nie cierpieć. Także tyle, jeżeli chodzi o książki, które chcę przeczytać i więcej naprawdę nie będę sobie kładła do głowy, co chcę, bo tyle rzeczy się dzieje. Czy w ogóle jakiś book haul świąteczny? No co wy? Ja jestem w tym wieku, że pod choinkę dostaję drogie kremy do twarzy, żeby się nie starzeć, <laughs> a nie książki. Ale tak naprawdę to książek mi ludzie nie kupują, dlatego że ciężko jest trafić w coś, czego ja nie czytałam, a z drugiej strony ja nigdy nie mam takiej, wiecie, wish list, <laughs> nie mam nigdy takiej listy tego, co bym chciała przeczytać, więc jakby no, a czego nie mam, więc ludzie mi nie kupują książek po prostu. Ja to już w ogóle mam taki zamknięty tą chęć kupowania, dlatego że mam Legimi w abonamencie e-booki i audiobooki i do tego mam Marvel Unlimited, gdzie czytam komiksy Marvela po angielsku. I też to jest jakby w abonamencie. I mi więcej do szczęścia już nic nie potrzeba. Naprawdę. Ja bardzo rzadko mam potrzebę kupienia książki, bo mam też ich pełno. Może gdybym miała kilka książek, to bym chciała je mieć na tej półce, ale że nie mam ich gdzie układać, to no to nie, to ja jakby do mnie przemawia to Legimi, że sobie przeczytam i nie muszę tego nigdzie składować. Więc tak, takie luźne przemyślenia. Księgarkowe podsumowanie roku. To, co się działo na tym kanale. Na samym początku próbowałam dodać odcinki o komiksach, same osobne odcinki, ale okazało się, i były tam odcinki o Daredevilu i o Avengersach, ale okazało się, że zajmuje to bardzo dużo pracy, natomiast mało z Was je oglądało, więc Porzuciłam to i teraz mówię o komiksach, które czytałam w podsumowaniach miesiąca. Do tego ogólnie bardzo chciałam, żeby moja księgarka stała się moją pracą, głównym źródłem dochodu, co się nie udało. W październiku poszłam na etat, co oczywiście widać po kanale, że odcinków jest mniej, no ale wtedy, kiedy jeszcze próbowałam robić wszystko, żeby ta księgarka się bardzo rozwinęła, no to znaczy myślę, że się rozwinęła. Na pewno przyszło dużo subskrybentów, było więcej odcinków, ale ja też nauczyłam się lepiej współpracować z wydawnictwami. Mam dużo więcej znajomości na BookTubie i przede wszystkim to, co uważam za największy sukces, to rozmowy z BookTube'em, które powstały i jest to seria rozmów z BookTuberami i bardzo mi się to podoba i myślę, że pójdę w to, bo jest to coś, co mi sprawia ogromną radość i Wy też lubicie to oglądać. Dlatego na pewno, jak już mówiłam też w ostatnim odcinku, na pewno to będzie. Myślę też, czy by zrobić, czy by zaprosić też innych gości spoza BookTube'a, ale związanych z książkami albo mających ciekawe rzeczy do powiedzenia o książkach. Więc czekajcie. Zrezygnowałam też z co ja czytam, no bo zajmowało to, tak jak mówię, już dużo czasu i bardzo dobrze, że to wszystko się tak podziało, bo teraz tego czasu nie mam w ogóle. <laughs> I zawsze się cieszę, jeżeli uda mi się wygospodarować jakiś czas, żeby dla Was nagrać ten odcinek, ale dzięki temu, że robię to rzadziej, to te odcinki są bardziej treściwe, bo mówię Wam o wszystkim, o czym Wam chciałabym powiedzieć, jakby co się działo w ostatnim czasie, co czytam, co będę czytać, co oglądam i w ogóle. No ale jakby sprowadza się to do czytania głównie fantastyki i oglądania, i czytania, i grania w rzeczy związane z Marvelem. I muszę Wam powiedzieć, że jestem zadowolona z tego roku, jeżeli chodzi o mnie i o taki rozwój, bo naprawdę podjęłam współpracę z wieloma wydawnictwami i chociaż teraz nie robię recenzji tak często albo w ogóle, no to jakieś tam gdzieś kontakty mam, no i wiadomo, że jeżeli coś fajnego będzie się działo, to już się nie boję napisać, już jakieś przetarte szlaki są. Spróbowałam zrobić coś swojego i dobrze mi idzie robienie tabelek w Excelu. <laughs> No i tyle. I tak, pomimo tego, że nie wyszło, to nie uważam, że był to stracony czas. Zresztą sami możecie zobaczyć, jak dużo się działo i dzięki temu włączyli mi monetyzację i w ogóle ja jestem bardziej pewna tego, co robię i coraz lepiej mi się mówi do Was, bo Jezus Maria, to już tu kilka razy, już kilka lat ładnych mówię do Was, więc coraz lepiej myślę, coraz łatwiej mi to przychodzi. O. No i to, O czym zapomniałam, to oczywiście to, że zhakowali mi konto. Trochę się zestresowałam wtedy, ale wszystko udało się odkręcić i dzięki temu też zobaczyłam, że jesteście super, że moja społeczność jest super i pomogliście mi i wielkie, ogromne dzięki Wam za to. No i muszę jeszcze przejść do Instagrama, no bo wiadomo, Instagram był, ale czasu niestety no nie ma. Nie ma czasu, <laughs> a też Instagram nie jest formą, która mi przychodzi lekko i łatwo, tak jak YouTube. Także no, mierzmy siły na zamiary, będę głównie na YouTubie, bo to mi najlepiej wychodzi i tylko na to mam czas. Myślę, że też mam takie jakieś dojrzalsze podejście do tego, co tutaj robię. Nie zamęczam się, żeby po prostu robić wszystko tak, jak sobie gdzieś tam wymyśliłam, tylko odpuszczam, odpuszczam, uczę się odpuszczania co miesiąc. <laughs> Także tak wyglądał mój rok. Jeżeli chodzi o jakieś takie topki książek, to najlepszą książką, jaką przeczytałam w tym roku, całościowo patrząc, jest Hail Mary Andy'ego Weira. Taka była ta książka. No cudna była. Zapraszam Was na podsumowanie, w którym mówię o tej książce. Jeżeli nie wiecie, w jakich podsumowaniach, o jakich książkach mówię, to najlepiej sobie zerknąć na miniaturki, bo tam zawsze z tyłu za mną są pokazane książki, o których mówię. Więc no, Hail Mary było cudne. To jest moje odkrycie tego roku i bardzo się cieszę. Drugie odkrycie tego roku, którego jeszcze nie skończyłam, ale też bardzo podobał mi się świat, to jest Brandon Sanderson i jego... Nie mam pojęcia, jak nazywa się ten cykl. W każdym razie pierwsze to było Z mgły zrodzony, później Studnia wstąpienia i Bohater wieków. Bohatera wieków nadal czytam, bo jakby w zeszłym miesiącu utknęłam i tak jakoś nie umiem ruszyć. Ale to nie umiem ruszyć z uwagi na brak czasu, a nie na to, że coś złego się podziało w tej książce. Czy z tą książką jest coś złego. I super seria, super świat. Bardzo mi się to podoba. Największe zaskoczenie, bo w tym roku czytałam też dużo innych książek spoza fantastyki. Chociaż ta książka, o której chcę powiedzieć, to jednak gdzieś tam koło science fiction stoi, ale jest to Ostatnia na imprezie. Książka w ogóle jakby nie rzucająca się w oczy i wokół której nie było żadnego szumu. Jest koniec świata, wszyscy poumierali i została jedna dziewczyna, która jest odporna i została i teraz nie ma nikogo na świecie i ona sobie jest sama. I to jest taka apokalipsa krok po kroku z takimi bardzo przyziemnymi problemami. No i to mi się podobało. Fajnie mi się to czytało. I tak, to jest największe zaskoczenie. Największa zmiana, jeżeli chodzi o serię, to jest Fabryka Słów i Ilona Andrews, czyli małżeństwo piszące pod pseudonimem Ilona Andrews, które to małżeństwo jest autorem jednej z moich ulubionych serii Urban Fantasy, czyli serii o Kate Daniels. Bardzo lekka, bardzo przyjemna seria. Natomiast teraz wychodzi druga seria i pierwsza książka, Płoń dla mnie, była dla mnie rozczarowaniem, bo była taka bardzo dwubiegunowa. To, co działo się tam w sferze takiego urban fantasy, bardziej związanymi z czarami, z czarownicami, czarownikami, było spoko. Natomiast wersja miłosna, czy wręcz erotyczna była okropna. <laughs> Była tak bardzo nie dla mnie. Typowa relacja, już o tym mówiłam, on zły, ona dobra, ją ciągnie do niego, ale ona się broni, bla, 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 bla. On dupek i tak standardzik. Nie lubię. I to mi tam przeszkadzało bardzo. Ale druga część, Biały Żar, tak, już była fajna. Pod tym względem, że on był mniej dupkowaty, o czym mówiłam już też wcześniej, ale jest to największa taka zmiana, że pierwsza książka była no ogromnym rozczarowaniem, bo nie spodziewałam się tej takiej namolnej erotyki tam. A druga była już spoko, do tego stopnia, że ja czekałam, aż oni w końcu po prostu pójdą do łóżka, bo tak fajnie budowane było napięcie. To też było dla mnie zaskoczeniem. Sięgałam po tą drugą książkę, mówię, dobra, jest audiobook, to jakoś to przeboleję. <laughs> Właściwie nie wiem czemu, z takiego braku laku, a okazało się, że całkiem spoko. Czy przeczytałam jakąś straszną książkę? Nie. Na zasadzie straszną, że bardzo kiepską. Nie, przeczytałam książki słabsze, mniej ekscytujące, takie typowe średniawki, ale nie przeczytałam złej książki w tym roku. I jakby ja ogólnie staram się nie czytać złych książek, to znaczy szkoda mi na nie czasu. No. O, wiem. Książka, która była, którą oceniłam słabo, bo była nie dla mnie, ale która była no, pokręcona, no to jest Wypadowy twór anormalny. I jeżeli chcecie zobaczyć, jak przeklinam, to wejdźcie sobie na recenzję tej książki. Ta recenzja jest w stylu tej książki, więc jakby no książka jest dziwna, jest dziwna, jest dziwna. <laughs> Ale może akurat taki humor Wam przypadnie do gustu. To, co jeszcze mogę powiedzieć o tym roku, to to, że utwierdziłam się w przekonaniu, że klasyki mnie nie pociągają. To znaczy, że zawsze jestem troszkę rozczarowana, ale to dlatego, że bardzo dużo czytam książek, które są w tym samym gatunku i sięgając po klasyki, one zawsze są troszkę, nie wiem, troszkę gorsze, trochę mniej dopracowane niż wszystko, co później, no w zasadzie nie wszystko, ale niż te dobre książki, które później powstawały. I tak samo miałam z rokiem 1984, ale tak samo miałam z Wojną Światów.
Wellsa, więc jakby no klasyki są spoko, ale muszę bardzo o tym pamiętać, że to są prekursorzy zazwyczaj w danym temacie i to im nadaje największą wartość. Tak jak już mówiłam, na przyszły rok mam nadzieję, że będę miała możliwość czytania i to jest jedyne moje marzenie, <laughs> bo niczego nie zakładam, jeżeli chodzi o przyszły rok. A tak, mogę założyć, że dołożę wszelkich starań, żeby rozmowy z Booktube'em wychodziły. Normalnie choćbym się miała, nie wiem co. To będą. To będą. To jest moje postanowienie noworoczne. Tak będzie. Możecie mnie rozliczyć pod koniec roku z tego. <laughs> A czy coś nowego w Marvelu? No, przeczytałam, dużo przeczytałam. Dużo przeczytałam rzeczy. Wiecie, co sobie zrobiłam? Przesortowałam sobie Marvel Unlimited przez eventy, czyli przez te takie duże wydarzenia i sobie czytam po kolei te wydarzenia. I na przykład było takie wydarzenie z X-Menów, bo powoli wchodzę w ten świat, ale takimi małymi kroczkami. Chciałabym dojść do tych momentów, kiedy Emma Frost zaczęła być ze Scottem, z Cyklopem, bo ja zatrzymałam się na tym, jak on był z Jean Grey, ale przeczytałam sobie komiks, jak Inhumansi bili się z X-Menami. Bo był taki czas, że ten Terrigen, który, taka chmura, która wyzwala u osób, które mają taki ten gen Inhumanów, wyzwala w nich moce. Na przykład Kamala Khan, Miss Marvel, ona ma w sobie jakieś DNA Inhumanów i tam wtedy ta terrigeńska chmura ją tam okryła i ona się stała Miss Marvel, dostała zdolności. No i ta chmura sprawia, że X-Meni umierają. Ona jest dla nich trująca. No i przez to, że ona jest dla nich trująca, to X-Meni postanowili jakby zniszczyć ją i pokonać Inhumansów. Oczywiście nie mówiąc im o tym, bo stwierdzili, że a nie ma czasu, ona się tak szybko rozprzestrzenia, więc lepiej ich tam zabijmy. Oczywiście na czele stoi Emma Frost, która była ze Scottem Summersem, czyli Cyklopem, i ten Cyklop umarł w jakby tam poprzedniej wojnie z Inhumansami. Jeden z Inhumansów, Black Bolt, go zabił prawdopodobnie. Nie wiem, ile Wam powinnam powiedzieć. Ale w każdym razie ona chce zemsty. No i Magneto, który wiadomo jest magnetem, <laughs> czyli wszystko, co tam złe dla mutantów, to jest złe. <laughs> Czyli zabijmy wszystkich, żeby i mutanci mogli rządzić światem. No, więc jakby oni stoją na czele, więc wiadomo, oni wolą iść po prostu w rozwałkę niż w gdybanie i w jakieś tam układy. No ale że po ich stronie jest też Storm, Wolverine i Bestia nie jest po ich stronie, ale no i oni, no to się biją. I Meduza jest teraz przywódczynią Inhumansów. Skończyło się tak, że nowe pokolenie Inhumansów, ci młodsi, stwierdzili, że no to, bo się okazało, że ta chmura ich zabija, więc spróbowali jakoś inaczej to rozwiązać. No i pozbyli się tej chmury, bo stwierdzili, że jednak życie mutantów jest ważniejsze niż ich supermoce. Inhumansi tak stwierdzili. No, trzeba było tak od razu iść, X-Meni do nich, ale nie, bo Magneto jest magnetem, wiadomo. No a Emma się chciała po prostu zemścić, że jej zabili Scotta. No bo Emma na początku była villainem, złoczyńcą. <laughs> Teraz jest taka pół na pół, znaczy w tym, co czytałam, a potem pewnie będzie. Znaczy będzie potem już tą z tych lepszych. Czytałam też event, który nazywał się Śmierć doktora Strange'a. Czy on umarł, czy nie, to Wam jakby nie będę Wam mówić, bo to jest taki świeży event, więc może jeszcze nikt nie o tym nie wiecie. Ale wtedy Dawid się mnie zapytał, a czy jest jakiś Avenger, który jeszcze nie umarł? <laughs> A ja powiedziałam, że nie wiem, no bo właściwie i Tony Stark umarł, i Banner umierał, że Hulk ileś tam razy, ale Wolverine umarł, Wolverine jest X-Menem, ale tam był kiedyś Avengerem chyba też. I Spider-Man umierał i mówię, chyba Kapitan Marvel. No i on szybko wygooglał, mówi, jest cała seria komiksów poświęcona śmierci Carol Danvers, <laughs> czyli Kapitan Marvel. Mówię, no to nie wiem, to chyba nie. A, Kapitan Ameryka to w ogóle umierał też dużo razy. I był stary, i był młody i jeszcze nie dotarłam do tych momentów, dlaczego, co i jak. Ale cały czas sobie stopniowo czytam. A na razie gram w grę Avengersów. Jeśli macie do mnie jakieś pytania, to proszę bardzo. Następny odcinek może zrobię o jakimś Q&A, bo jakieś tam pytania już ostatnio były. No i tak będzie. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję, że ze mną jesteście. Dawajcie łapki w górę. Oglądajcie sobie ładnie, pomalutku. Możecie w częściach, wiadomo. <laughs> I tak. I do zobaczenia. Pa, pa. A teraz idę się, nie wiem, poleżeć jeszcze, zanim przyjdzie cała moja ferajna.